No, a w Hokus Pokus dzisiaj to w sumie powtórka, bo mi zasmakowało to co wczoraj, tylko dzisiaj ładnie wyłożone. Taki profesjonalna ekipa do układania jedzenia mi je tak wymodelowała, żeby ładnie na talerzu wyglądało i tak dalej. Także wiecie, super spoko. Pozdrawiam wszystkich widzów akuratnych i tak dalej. No i więcej się wam wyprodukuje chyba z samochodu, jadąc dalej, bo teraz mi się chce jeść. Polecam wege, zdrowie, szczęście, bez uzależnień. To placuszki ziemniaczane, placuszki owsiane, takie z jabłkiem. A reszta fast foodowe niby frytki, tylko zdrowiej. A kosztuje to tyle co pół hamburgera. Więc nie bądźcie chamami, nie jedzcie hamburgerów, kebabów i tak dalej.